Odpowiedzi wymijające to są odpowiedzi typu nie wiem lub na pytanie opowiedz o swojej ulubionej książce odpowiedź nie czytam książek. Takie odpowiedzi mogą być prawdziwe i stanowić naturalny element interakcji. Ale egzamin nie jest sytuacją w pełni naturalną. I takie odpowiedzi nie są akceptowane, ponieważ nie umożliwiają wykazania się znajomością słownictwa i znacznie łatwiej nauczyć się I don't know czy I don't like it niż rozbudowanej odpowiedzi na dany temat.
Thank you. I will now ask you three questions.
Okay.
What do you think the woman is talking about?
I don't know.
Do you understand the question?
Yes.
Okay, so question number 2.
Wszystkie tego typu odpowiedzi będą niestety oceniane jako nieuwzględnione. Jeżeli odpowiedź jest I don't know, egzaminator powinien zadać pytanie do you understand the question? Ponieważ często taka odpowiedź wynika po prostu z braku zrozumienia zadania. Jeżeli zdający rozumie pytanie, to egzaminator przechodzi do dalszej części egzaminu. Może się zdarzyć, że zdający da odpowiedź wymijającą, ale bardzo ją rozbuduje. W takiej sytuacji, skoro jednak mamy tutaj wyraźnie pokazane umiejętności językowe, trudno oceniać ją na zero, że nie uwzględnił. Traktujemy taką odpowiedź jako uwzględnił, ale nie rozwinął.
And tell me about a situation when you had an argument with your friend.
I don't have arguments with my friends because <laughs> we've been friends so long that we kind of learned to meet halfway on the moot point. But I know we always just try to find a compromise, and I cannot really come up with any situation like this <laughs> recently.
Thank you. Let's move on to task 3.